Dzień dobry, kochani. Jestem u Bogusi w hodowli Bogoloco, ponieważ mamy dla Was bardzo ważną wiadomość, a mianowicie Borysek, którego Bogusia trzyma na rękach, szuka swojego nowego domku. Borysek był zarezerwowany, tak jak wszystkie pozostałe szczeniaczki, ale niestety osoba, która miała go zabrać do siebie, wczoraj zrezygnowała. I bardzo nam zależy na tym, żeby znalazł inny kochający domek, no bo to już jest pora, żeby maluchy opuściły swoją mamę i Bogoloco. Bogusiu, powiedz nam, co to za piesek?
To bardzo inteligentne stworzenie. Kochające, rozrabiające, po prostu tryskające energią. Teraz jest troszkę ospały, bo spał. Ja go wzięłam, podniosłam i obudziłam, więc jeszcze się tak nie kręci, ale to jest rzadkością. On ma w tej chwili tryb gościnny włączony.
Jak tu mamusia przyszła.
No, bo normalną rzeczą, o, już się zaczyna powoli kręcić, ale jest naprawdę w bardzo fajnej kondycji. Miałam tutaj dwie takie dobre hodowczynie u siebie, panią Magdę z Rozmachanego Ogona oraz Kasię Gaz. I oglądały, oceniały moje szczeniaki i stwierdziły obydwie, że Borysek jest bardzo ładnym pieskiem i nadającym się na wystawy. Robiły mu właśnie próby z postawy wystawowej, gdzie spisał się na medal. No i co ja bym mogła więcej powiedzieć na jego temat?
No, że jest kochany i przecudowny, mądry.
Że wszyscy, że też ciągnie. W ogóle muszę też po taką zauważyłam, że on bardzo, ale to bardzo uwielbia mężczyzn. No, tak, bo jak tu przyjdzie jakiś mężczyzna, to on od razu do tego mężczyzny bardzo szybko legnie. No i zaczepia. Ale ogólnie rzecz biorąc chyba wszystkich zaczepia.
Tak.
Jest taki zaczepialski, bardzo, bardzo taki jestem
Towarzyski.
towarzyski. No.
Kochani, także ponawiamy nasz apel. Gdybyście chcieli takiego cudownego goldenka albo znalibyście kogoś, kto byłby zainteresowany psem rasowym, Do kochania, do prezentowania na wystawach, do pieszczenia, po prostu do kochania.
Do pieszczenia, do tulenia, do dzielenia się, do trenowania, bo tak jak ja zawsze mówię, te psy mają wielorakie zadanie w domu, jak są.
To
One to są przede wszystkim trener osobisty. Musisz z nim wyjść, czy ci się chce, czy ci się nie chce.
no, świetna motywacja.
Przypilnuj, będziesz miał dużo ruchu przy nim. Przypilnuje cię przy jedzeniu. Nie ma podjadania, bo jak zaczniesz podjadać, to trzeba się podzielić. To są takie, aha, nie trzeba się zginać, jak ci coś spadnie, bo on będzie pierwszy. <laughs> Co tam jeszcze takiego ciekawego?
Po prostu całodzienna gimnastyka.
No i oczywiście trzeba kochać sierść, bo sierść będzie wszędzie. No.
No ale jak się ma takiego słodziaka, to może być nawet sierść, prawda?
A spacery, spacery i spacery to są one uwielbiają i tak minimum 5 kilometrów dziennie to już będzie norma w Twoim życiu, jeżeli się zdecydujesz na takiego słodziaka.
Okej. Podlinkuję Wam namiary na Bogoloco i na Bogusie pod tym filmikiem. I jeżeli możecie, to udostępniajcie go, bo naprawdę bardzo nam zależy na tym, żeby mały znalazł jak najszybciej swój dom. Tyle na dzisiaj. Pozdrawiamy, buziaki i do usłyszenia. Pa, pa.
Pa, pa.